Pamiętajcie, że słuchacie najlepszego radia na świecie, pod słońcem i ze słońcem, radia Super z JK de Vito na 88.5 FM. Każdy piątek z Radiem Super to jest wielki piątek, tylko barana brakuje. No parę baranów można by było znaleźć nawet w polskim środowisku, no ale im sobie odpuszczamy. Niech sobie żyją długo i spokojnie, prawda? <laughs> Nie będziemy im źle życzyli. Jeden taki z wąsami baran jest, po dachach chodzi, nawet taki dachowy, <laughs> można powiedzieć. Ale nie, w każdym razie nie o to mi chodzi. Kochani, wszyscy słyszeliście o księdzu Jankowskim. Ksiądz Jankowski, były kapelan i obecny kapelan, no może już nie jest aż takim wielkim kapelanem Solidarności, niemniej człowiek, który się w dużym stopniu zasłużył do tego, że się zasłużył. No nie wiadomo, to tak jak z tą frytką. Jest znana, bo jest znana. Dlaczego ksiądz Jankowski jest znany, to ja wam zaraz powiem. Otóż ksiądz Jankowski w pewnym okresie czasu dorobił się niesamowitej fortuny. Nikt nie wie zupełnie jak, po co i dlaczego, niemniej ta fortuna jest olbrzymia, muszę wam powiedzieć. I myślę, że ksiądz Rydzyk to by mógł z nim jedynie konkurować, ewentualnie budżet stanowy Nowej Południowej Walii, ewentualnie jeżeli może nie, no to skarb państwa Saudi Arabii. No, powiedzmy sobie szczerze, ten wymiar pieniędzy. W każdym razie ten pan ksiądz Jankowski niedawno zresztą miał urodziny razem ze swoją siostrą bliźniaczką, bo nie wiem, czy państwo wiecie, że on ma siostrę bliźniaczkę, i zaprosili 700 osób na swoje urodziny. Tak jest, kochani, zrobili to w pięknych piwnicach kościoła Świętej Brygidy. No i bardzo dobrze, nie widzę w tym żadnego zła ani diabelskiego natchnienia w tym wszystkim. Właśnie wręcz nawet bym powiedział, że bardzo dobrze zrobił, nie? A że wydał sporo pieniędzy, no ludzie, czy to tylko pieniądze, po co to komu te pieniądze? Przecież tak dzieciom niepotrzebne pieniądze, bo nie wiedzą, co z tym robić. Choremu też niepotrzebne pieniądze, bo nie wiedzą, jak wydać, no bo chory, no to po co mu pieniądze, prawda? A ksiądz wie, jak się wydaje. No i teraz, kochani, ksiądz Jankowski najpierw miał koncepcję i to bardzo dobrą biznesową zresztą, otworzył taką winiarnię własną, właściwie nie winiarnię, tylko piwnicę własną otworzył i z tej piwnicy zaczął sprzedawać wina z nalepką, na której jest jego własna podobizna i napis jest prałatówka. Znaczy nie, ja to też tak przesadziłem. Ale w każdym razie, kochani, jest wino z jego podobizną. No tak jakby się piło, prawda, pana Jankowskiego, księdza, przepraszam, księdza Jankowskiego. No ale tego wszystkiego jest mało, mało panu Jankowskiemu. Otóż pan Jankowski ksiądz, księże mój kochany mój, powiedział tak: teraz otwieramy sieć kawiarni.
Do kawiarni sam osobiście będzie dobierał kelnerki. Kelnerki będą chodziły w toplezie i on będzie sprawdzał rozmiar biustu osobiście panią kelnerką, kochani. Tak jest i powiedział, że tylko ładne, żeby się zgłaszały. No i ja też się mu nie dziwię, no bo jak już robić kawiarnię, to żeby tam jakieś te dziewczyny były przyjemne, takie, żeby wiedziały, o co chodzi, a nie tam jakieś takie zołzy sobie stare ropuchy weźmie. No nie, no ludzie, tak nie może być. Właśnie ja to pochwalam to, że tylko młode i tylko w topless mają być, czyli góra odkryta, a dół no byle co tam można założyć na dół. No, tam zresztą bez znaczenia. Tak się później zdejmie. W każdym razie te kawiarnie, kochani, już ludzie myślą o tym, gdzie on otworzy, kiedy otworzy. Ja już bym sam na tą kawę poszedł. Naprawdę, no, naprawdę bym poszedł na taką kawę, to ja bym poszedł ze 2 razy dziennie. Ja bym mógł się stać nawet kawoszem, bo ja teraz jestem herbaciarzem, to teraz już bym był kawoszem niedługo. To już mógłby, żeby nie wpadnie na pomysł, żeby otworzyć taką jedną kawiarnię w Sydney, no to by było dopiero coś. No ale pomijam ten fakt, drobna szczegóła zresztą. Kochani, otóż ten pan Jankowski, czyli ksiądz Jankowski, mówi tak, to jeszcze za mało, ja potrzebuję otworzyć linię kosmetyczną, kochani. Tak jest, będzie sprzedawał kosmetyki, bo widocznie się ta jego siostra trochę tak źle czuje, że musi sprowadzać z Anglii, z Francji, jakieś tam zagraniczne, to my teraz będziemy sami robili, będziesz miała tych kosmetyków pod dostatkiem, a i mnie się też to przyda, bo też mam zmarszczki, nieraz jak chłopcy na mnie patrzą, to mówią, że jestem stary. No tak, no to po co mają mówić, że jestem stary, jak no, ja sobie położę tego kremu czy pudru na twarz i będę młodszy i piękniejszy. No i ja też się zgadzam, bo to są ważne, estetyczne rzeczy są bardzo istotne. Poza tym te kelnerki też będą mogły sobie zrobić za darmo makijaż czy coś w tym rodzaju, prawda? No, to się to jakoś się przekłada. A jeszcze na dodatek, <laughs> kochani, powiedział, że zrobi, no wiecie co? Takie chain takich towarzyskich agencji, wiecie? Tak, tak, ja nie mówię, że tam co tam będą robili, to nie wiadomo, ale będzie można mieć kobietę, sobie porozmawiać z taką kobietą w takiej agencji, prawda? Są wszędzie na świecie agencje towarzyskie i on też będzie towarzyskie miał agencję. Do towarzystwa będzie mężczyzna, kobieta i kobieta do mężczyzny. No tak, żeby, wiecie, żeby, no może być męska, męska, damska, damska, męska, męska. To zobaczymy jeszcze, co pan Jankowski wymyśli. W każdym razie, kochani, ja uważam, że sam pomysł księdza Jankowskiego jest wyśmienity. Jest to człowiek nie tyle, że duchowny, ale jeszcze na dodatek biznesmen. A w końcu XXI wiek wymaga od księdza nie tylko, żeby rozgrzeszał, ale jeszcze, żeby przynosił dochody, prawda? Nie odchody, tylko dochody, żeby przynosił. No i ksiądz Jankowski spełnia to zadanie stuprocentowo. Nawet właśnie biskup powiedział o nim tak: dajcie mu spokój, bo to jest chory człowiek. On jest chory na pieniądze przede wszystkim, mi się wydaje. No bo nie, on nie sprecyzował, <clears throat> na co jest chory, ale jest to choroba, nie uda się, nie udać mu się, musi udać przecież.
Kochani, mając takie zaplecze finansowe lepsze niż Packer, czyli każdy inny biznesmen z Australii, no to jemu się musi udać. A swoją drogą teraz jeszcze sobie wymyślił, że zrobi film o sobie, który zasponsoruje, a Mel Gibson będzie jego reżyserował. O, i to mi się podoba. Wiecie, że ten film będzie produkcją jego własnych pieniędzy. Własnych, bo on zarobił te pieniądze. Jako ksiądz zarabiał pieniądze. Modlił się, odpuszczał grzechy i zarobił te pieniądze. I nie ma się co dziwić, że księża są bogaci, bo ksiądz ma prawo do bogactwa, prawda? Dlaczego jak grzesznik ma być bogatym, to dlaczego ksiądz nie może być bogatym? Ja uważam, że to jest bardzo dobrze. Ja tylko pochwalam takich księży, bo dobry ksiądz, bogaty ksiądz to jest nasz ksiądz, a nie byle jaki ksiądz, kochani. Teraz wam puszczę pioseneczkę, tą, którą strasznie lubię. I na chwileczkę się wyłączę, dobra?